To co? Chyba lecimy, prawda? Co my tu mamy? W ogóle co jest za dzisiejszą nagrodę za dzisiejszy? Mamy epicki, zawieszka do broni. Jak się nazywa? Jak się nazywa w ogóle ten quest? Zniszczony duch? Upadek legendy, łowy 2. Nie, Zniszczony duch to w zasadzie jest chyba cały ten questline. To mamy co? Wejście Revenanta, wyzwanie cieni czeka. Fragment artefaktu, nie wiadomo. I zawieszka do broni jakaś fajna. Czyli w zasadzie recolor tej, które mieliśmy w poprzednim questie. Dobra, lecimy. Graj. Ciekawe, czy któryś z questów wykonuje się faktycznie jakoś w grze grupowej, nie? Tak w trzy osoby na przykład. Zawsze wygląda to mniej więcej tak samo. Znaczy jest to zwykły ekran, zwykłe lobby jak do gry. Jak do gry rankingowej, czy najprostszej takiej randomowej, a jednak jesteśmy sami, nie? No dobra, co my tu mamy? Ta sama mapa? Nie, to nie jest King's Canyon. A nie, w zasadzie ten ostatni quest też nie był w zwykłym kanionie, tylko też był na krańcu świata. Zobaczcie, znowu mamy zablokowane Watson, Revenant. Watson zginęła w poprzednim questie. Wybieramy Bloodhounda jak ostatnio.
Gdy oni upadną, my wzniesiemy się na szczyt.
O, jakie bronie są do wyboru. Mastiff i Hemlock, to ciekawa sprawa. No, na pewno będzie dało się zmienić. Mastiff się nie sprawdzi chyba. <laughs> Na pewno w takim przypadku jak ostatnio mieliśmy ten quest, no to by się nie sprawdzi tutaj. Jeżeli będzie identycznie wyglądała ta gra jak poprzednio, no to tutaj będzie problem z tym. Zobaczymy. No już jest taka muzyka. Wjeżdża. O kurde. A nie. Tym razem mamy King's Canyon, czyli jednak to nie jest koniec świata. Mamy starą mapę. O kuźwa. Co to jest? Co ja mam z tym zrobić? O kurde. <laughs> Wy może nie znacie tych zdolności cienia, ale one były przedstawione na evencie halloweenowym. Była możliwość grania właśnie takim cieniem, albo po prostu zwykłym graczem, nie? Tak było postacią. W każdym razie ten cień zadaje olbrzymie obrażenia fizyczne. Nie ma możliwości wzięcia broni, używania broni, granatów, czegokolwiek. Ale szybko się wspina. O kurde. O, nice. <laughs> Czyli tak to będzie wyglądać, okej. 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 <laughs> Co? Niszczymy totemy. Chodź ładnie. Tatusia. Gdzie następny jest? Kurde, jest słychać, ale nie wiadomo, z której strony nadchodzą, nie? Mega. Ciekawe, czy... A patrz, tu jakie jest, ale... Całe ich to jest... Tam jest jeszcze. Chodź, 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 chodź. Nie chowaj się. Kurde. <laughs> Ale dostał. W papę. Co ciekawe, to się zdrowie... O kurde. <laughs> Aż mi ich szkoda. Co ciekawe, to się zdrowie odnawia, nie? Patrz, w środku już słychać, słychać jak tam czekają. Dobra, i teraz to. What the fuck? Nie rozumiem. Okej, niszczymy ten totem, ostatni. A tu jest jakiś poza tą strefą. Co teraz? O kurde, o że w mordę. No teraz już nie będzie tak kolorowo. Kuźwa, nawet zbroi nie mamy. A nie, jest zbroja już. Nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Już szybko kopanie artefaktu? Tak szybko? Tak szybko by to było? Ich tam jest. O, tu jest jeden. Jejciu. <laughs> Trzeba mieć broń przeładowaną cały czas. Nagle wyskoczą skurczybyki. Gdzie ten artefakt? Nie, nie lubię. Nie lubię. Na otwartej przestrzeni byłoby zdecydowanie łatwiej je zobaczyć i wystrzelać. Już idzie. Następny idzie. Ojej, ojej. No i tutaj z góry gdzieś mogą nawet zeskoczyć, nie? Papa, już słychać, słychać go po prostu, już tu idzie. <laughs> Jakaś nie wiadomo skąd. Okej. Wchodzimy na zewnątrz. Nie będę tutaj w środku czekał, aż mnie zabiją. Ile ich jest? Wykop. No, wszystko fajnie, wszystko cacy. Kurwa.
Idzie, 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 idzie. Słychać, słychać go gdzieś tam. Skacze. W środku jest. Te to przynajmniej na strzała są, nie? A może jednak nie? Drugi. Trzeci. No to już zabolało. Czy co? Chyba trzeba wykopać szybko ten artefakt.
Niech przeleje się krew.
Muszę zbroję sobie odnowić.
Muszę podładować osłony.
Chyba mi nie dadzą. Kurde, ile tu jest. Jeszcze nie? Okej.
Bogowie są przy mnie. Mam fragment.
Wszystko fajnie. Super. Ale idą skurczybyki. To ich ile idzie, słuchajcie? O! Fuck. Chyba tym razem się nie uda. Chyba nie. O, żeż mordę. <laughs> Udało się cudem. <laughs> O ja proszę. No, ostro było na końcu. Ta broń kompletnie się nie nadaje do takiej walki, no. Tyle targetów, ona ma 8 w zasadzie strzałów. Tragedia. Wow, było gorąco. Powiem szczerze, że <laughs> chyba to cud, że dotarłem. One mimo wszystko są bardzo szybkie, jakoś tam starałem się na bok skakać, ale kurde... Nie wiem jak to się stało, że mnie nie zabiło, tyle ich tam było. Ciekawe, ciekawe są te questy. Dzieje się sporo. Odebrano nagrody, czyli jest już fragment. Okej. Mamy teraz szulinię jakąś tutaj. Okej. Co my... Tyle? Powtórz historię. A, czyli mamy tą historię. Okej. Potem w otchłani, a teraz w łazience bratu baru Miraża. Watson jest nieprzytomna, wszyscy wariują, Revenant siedzi na suficie jak jakiś dziwaczny pająk. A ja nie wiem jedno. Amigos. Hmm?
No tam ich napad, nie? Słychać w tle. Po prostu Watson, która jest tam podłączona do jakiegoś respiratora. Skąd wiedziałeś, gdzie jesteśmy? <laughs> No tak, Rafe słyszy jakieś głosy ciągle w głowie. Po tych eksperymentach, jakie na niej wykonywali. Okej. Okay. Myśli, że Rafe zdradziła. O kurwa. Co on tak chce już się zabić? Wiemy przynajmniej, jak odmieniać Lobo. Nie Lobo, tylko Lobo. <laughs> Nie można im ufać. Szpiegowałeś mnie. Kurde, jemu wcale to nie przeszkadza temu Revenantowi, że oni go chcą go zabić? Nie, dziwna sprawa strasznie. Dla mnie to tutaj powinien wpaść ich wszystkich pomordować, skoro ma taką możliwość. A on sobie zwyczajnie z nimi tutaj rozmawia. Powiedzieć wojnę syndykatowi, czyżby jakieś będziemy mieli tutaj prowadzone jakieś kolejne wątki? Nie słyszałem w ogóle o syndykacie w tej grze. Faktycznie coś było pewnie powiedziane w historii gry Titanfall 2, która jest silnie związana z Apex Legends. No tak. <laughs> Dziwna sprawa to jest. Dla mnie to strasznie dziwne jest. Jesteśmy jak stare małżeństwo. <laughs> No tak. Co ty nie powiesz? <laughs> No właśnie. Gdybym chciał cię zabić, to już byś była martwa. Oni by się kłócili nad twoimi zwłokami. No właśnie, o co mu chodzi?
O co tu chodzi, kurde? Zwykle uroczą. Okej. <clears throat> O kurde. <laughs> O co chodzi drugi? Ja nie rozumiem. Jest drugi Revenant? Czy ich jest wiele? No bo jest wiele kopii tych samych tych właśnie robotów, tak to nazwę, androidów, nie wiem, jak to nazwać nawet. No nie są androidami, bo nie wyglądają na ludzi. Są po prostu to jakieś są to roboty z sztuczną inteligencją. Nawet nie tyle sztuczną, na ile ona jest sztuczna, skoro jest to jakiś faktyczny mózg przeniesiony do maszyny. Chica ma przewalone. Co, on też zginie? Nasz amigos też zginie? No nie, mam nadzieję, że nie. I co? O kuźwa. Bangalore jest chyba z Revenantem razem w teamie. Uuu. Bank, Gibi i Bloodhound wyskakują z portalu Rave z bronią gotową do strzału. I co teraz robi Revenant? <laughs> Okej. No nie, Bangalore jest jednak z nimi. Czyli ten Revenant jest w zasadzie tylko przeciwnikiem. Okej.
Kto dotknął? Jak myślicie? <laughs> Okej, nikt nie dotknął. Ktoś mu sprzedaje informacje. Ciekawe kto. No tak, nie oznacza, że jesteś szpiegiem. Nie wiadomo, może się okazać, że... O, no właśnie, <laughs> jest pierwszy głos rozsądku. Jak coś, co powiedziałby szpieg chcący nas zmylić. No właśnie. Czemu na niego mówi Sym? Czemu na niego mówi Sym? W ogóle... Dlaczego nie zrobili do tych dialogów zwyczajnej scenki wideo, nie? Wyglądałoby to o niebo lepiej, no. Zachowujcie ostrożność, panienki. Jeśli ta ostatnia misja była jakimś wyznacznikiem, zrobi się tu jeszcze większy bałagan. Okej. No może faktycznie, te dialogi byłyby dużo dłuższe, nie? Długie byłyby te filmiki. <laughs> Octane. Chcą lobę przycisnąć. Tak, znam całą historię. Tylko dowodu. Czyli jednak nic nie ma chyba. Chyba jednak nic nie ma. Coś to, czego potrzebuję. <laughs> To rozkaz. It's an order. Nie ma to tamto. Ej, Jesze. Ej, Jesze, klepie mnie w plecy, wychodząc. Nasza lifeline. <laughs> <laughs> To jak ci odpowiem? Nie chcę być kapusiem. Nie potłukałem najlepszą przyjaciółkę i przycisnąłem się przed dwoma tuzinami czekającymi na przeszczep nóg ludzi, by skończyć w spodniach i koszulach z długim rękawem. No, coś tutaj się burzy. Octane nie chce wykonywać rozkazów. Mhm. Solamente Octavio? Czy on by tak naprawdę ma na imię i nazwisko? Ten bohater? Nie żaden Octane, tylko Solamente Octavio. Nie wiesz, jestem loko? Że jestem loko? <laughs> No co ma zrobić? No, <laughs> nawet nie może mówić, jest nieprzytomna. <laughs> Wiedziałem, że jesteś po mojej stronie, no tak. Idę tam i nie wychodzę, póki nie znajdę wszystkich fragmentów artefaktu Loby. I tyle. Chyba po chłopaku. No to w następnym rozdziale będziemy chyba grali tym Octane'em. <laughs> Będziemy próbować znaleźć te szczątki artefaktu. A i zobaczcie, jest ta trzecia część. Czyli mamy w zasadzie już z dwóch stron wypełniony ten artefakt. No tak. Pierwsza część, druga, trzecia. Kurde, co to w ogóle przypomina to coś? Rdzeń Gemini CC. Drugi rdzeń przetwarzający typu CC. Nic to nie mówi kompletnie. Nic. Dalej. To jakaś historia jest w ogóle przy tym. Nie da się tego powiększyć? To mnie bardziej by interesowało. Jakie są nagrody? Nie można tego przewinąć w żaden sposób. Szkoda. No tak. Czyli 5 pakietów skarbów i następna część questów wtedy, nie? Także to by było na tyle z dzisiejszym questem PvE. Okej, zobaczmy jeszcze może... Ale nie pasuje mi do żadnej broni ta zawieszka. Nie sądzę, żeby była czegokolwiek przydatna. Szafir. Mamy niebieską, mamy jakąś tam czerwoną i teraz jeszcze złotą, tak? No tak, jest złota i jeszcze jest chyba czerwona. No tak. <laughs> Niczego nie pasuje ten kolor. Rubin. Sfaleryt. I szafir. Że mamy jakąś taką skórkę, która jest faktycznie w takim kolorze. Silnie krystalicznym. Dobra, tutaj nie. Tu nie. No nie wiem, nie widzę żadnej.
Tutaj może by ten czerwony pasował. Chociaż ten tutaj smoczek też fajnie się komponuje, nie? No tutaj zdecydowanie nie. Tutaj też nie. Nie ma chyba takiej broni, której by jakoś się wpasowywały te diamenciki. No nie, tutaj wszystko ładnie skomponowane. Nawet, zobaczcie, tutaj kruk nawet całkiem pasuje, nie? Mówisz trochę ciemniejszy, ale... Tu może coś się znajdzie? O, tu już może prędzej ten czerwony by się wpasował. Ten faktycznie jest taki odblask ma taki błysk, nie? Ta skórka. Dobra, zobaczmy. Ten czerwony to był chyba rubin, tak mi się wydaje. No nie wiem. Co sądzicie o tym? <laughs> Lepiej tamto czy to? No te pozostałe to na pewno nie. O, nie ma mowy. Nie, chyba tamten zostaje. Jakoś się lepiej komponuje. Na przykład z tym rękojeścią tutaj. Dobra, karabin ładunkowy to też nie. No nie, nie ma żadnej. No tak, poprzednia była fajna. No średnio, średnio to wygląda. Kiepskie te diamenty. Może by się wkomponowały z jakąś inną skórką. Ja nie wiem, czy jakieś tutaj są takie błyszczące. Musi być taka skórka, która faktycznie jakaś jest błyszcząca na przykład, nie? Nie ma takich. O, do tego akurat pasował. Do takiej skórki ten złoty myślę, że pasował. Nie? Do tego faktycznie mogłoby wyglądać nieźle, nie? <laughs> McFly. O, na przykład do tego też by wyglądało, myślę, że spoko, nie? Do tej skórki. No jest pewnie parę takich egzemplarzy, do których myślę, że faktycznie mogłoby to się wkomponować. Do tego na przykład kompletnie nie. Tutaj może, ale to też tak na siłę trochę. O, tutaj może. Jeszcze strzelby szybko. Nie. Nie, no nie ma.